Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Telefonicznie oczywiście.
Amen.
Słucham?
Na wieki wieków. Amen.
A, bo nie usłyszałem. I tak, chciałbym prosić księdza arcybiskupa o konsultację w związku z ostatnimi wydarzeniami związanymi z ustawą o in vitro. Sejm przyjął ustawę, w świetle której wszystkie tak zwane zabiegi in vitro będą finansowane przez państwo, czyli każdy katolik będzie musiał płacić za to, żeby inni mogli tego dokonać. Reakcja ze strony katolickiej była praktycznie żadna. Prawda? Kościół, biskupi w swoim ostatnim dokumencie, wiedząc o tym wydarzeniu, wprowadzili w ten dokument takie zdanie, no, że trzeba szanować życie. Natomiast wiadomo, że obowiązuje w Polsce nadal taka opinia wydana przez odpowiednią komisję przy Episkopacie Polski w 2015 roku, że kto opowiada się za in vitro, ten jest w stanie grzechu ciężkiego, nie ma dostępu do Komunii Świętej i ten dostęp będzie miał, jak będzie tego żałował. Jeżeli publicznie czynił coś za in vitro, to musi publicznie to odwołać. Ale o tym wspomniał tylko jeden przyszły wicepremier i to komunista, ale on wspomniał w ten sposób, że polscy biskupi to jest ciemność średniowiecza i on i tak będzie przystępował do komunii, bo jest katolikiem i chyba napisze skargę do Franciszka, który jest bardziej postępowy. No i jedyny sprawiedliwy okazał się pan Grzegorz Braun, który w Sejmie głośno nazwał to zbrodnią i powiedział, że to prowadzi do selekcji jak na rampie w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. I oczywiście komentarze były takie, no, że przesadził, że obraził, że jak tak można i tak dalej, i tak dalej. No i pojawiły się też takie nieśmiałe głosy katolickie, że In vitro to jest większa zbrodnia niż aborcja, bo aborcja to jest zabicie jednego człowieka, a przy in vitro ginie tych ludzi więcej, dlatego że po pierwsze no, zapładnia się szereg jaj, powstają embriony, powstają dzieci i dokonuje się ich selekcji, resztę się zamraża, a potem wylewa do zlewu. No i w trakcie, jak się to zagnieżdża w organizmie kobiety, no to często dochodzi do tego, że ta aparatura USG wskazuje, że to dziecko jest głęboko kalekie, no i wtedy się dokonuje aborcji. I chciałbym prosić, no i nie wiemy, jak się zachowa prezydent, prawda, bo jego przedstawiciel powiedział, że on podpisze tą ustawę, no co jak dla mnie byłby taki skutek, że jednym z największych zbrodniarzy stałby się prezydent, no bo on może to zatrzymać, ten proces, może zastosować prawo weta, może podpisać, prawda? Ale nie wiemy, jak się tak naprawdę, nie wiemy, jak się zachowa, bo jeszcze decyzja no, nie zapadła, jeszcze nie podpisał, jeszcze nie zawetował. No i chciałbym prosić księdza arcybiskupa o komentarz do tej całej sytuacji.
Sytuacja taka dramatyczna, panie Stanisławie, i to nie tylko na scenie życiowej, politycznej i w ogóle w państwie, a to jest sytuacja dramatyczna na całym świecie. Ludność, która przez swoich przywódców raczej jest nastawiana do Boga Stwórcy, do Jezusa Chrystusa, który odkupił świat i wskazał jemu, jak prowadzić życie, posyłając swoich apostołów, ażeby nauczali świat w porę i nie w porę. I Duch Święty prawdziwy, który oświeca każdego człowieka przychodzącego w świat, nie dając jemu jakieś nowe perspektywy rozumowania po swojemu, a raczej to, co Chrystus zostawił jako Bóg i człowiek prawdziwy na świecie, tą prawdę i który mówi o sobie, ja prawda, droga i życie, potwierdza każdemu wierzącemu, który staje na drodze obcowania z Bogiem, właśnie te wytyczne i potwierdza, że Bogiem jest stworzony świat, że Jezus Chrystus staje się ofiarą, ażeby pojednać ludzkość z Bogiem, która była zniszczona przez nienawiść i zazdrość diabelską. Pan Bóg daje swoje wytyczne w raju już Adamu i Ewie. Co wolno, czego nie wolno. Jak wiemy, Ewa na potrzeby szatana poddaje się i idzie przeciwko wskazaniu Bożemu. I widzimy, że Pan Bóg nie odkłada karę, o której mówił. Ukarany wąż, diabeł, ukarana Ewa, ukarany Adam. I my niesiemy konsekwencje tej kary aż do skończenia wieku, do nowego przyjścia Jezusa Chrystusa w chwale na sąd ludu i narodu. Jemu pokłoni się wszelkie stworzenie, nie marszałkom, nie prezydentom, nie premierom, nie ludziom, którzy mówią dzisiaj za Chrystusa, jutro przeciwko Chrystusa, nie temu Panu, który wszystko jedno będzie Komunię Świętej przyjmował. Niech wie o tym, że kto przyjmuje Komunię Świętej niegodnie, jest godzien kary Bożej za to. Niegodnie, świętokradzko. Jeżeli tego nie wie, niech poczyta katechizm dla dzieci, nawet nie dla dorosłych. A zuchwalstwo jego to nic jemu nie pomoże. Bo sędzia sprawiedliwy Pan Bóg, który stworzył świat i dał wytyczne rzeczom materialnym i ludziom, który jest jego najlepszym stworzeniem, nie pójdzie za jakąś partią, za jakąś większością, za jakąś siłą, bo Pan Bóg jest sprawiedliwy sędzia i każdemu odda według jego czynu. U niego nie ma względu na osobę. Dlatego powiedzmy, te ludzie, którzy głosowali za in vitro, bo konkretnie mówimy o Polsce, w polskim Sejmie, te, którzy głosowali za in vitro, oni podpisali sami sobie wyrok. Tak jak pan przytoczył tam wytyczne konferencji biskupów z 2015 roku, on jest prawdziwy. I każdy, który publicznie grzeszy, a to narodny wybrańcy narodu. Lud ich wybiera, żeby oni przedstawiali prawdziwie naród. A jak oni przedstawiają interesy jakiejś korporacji, jakichś światowych organizacji, a nie przedstawiają swego państwa, w którym mieszkają, Te ludzie wykonują jakąś agendę nie tych, których ich wybrali. Albo mają układy do wykonania, ażeby zniszczyć w Polsce, w tym kraju, który jeszcze ma o tyle, o ile katolicyzmu prawdziwego, o tyle, o ile mówię. To chcą doszczętnie to wszystko zniszczyć. I tak wydaje się, że to wszystko, co dzisiaj się dzieje w Polsce w czasie wyborów i po wyborach, to jest wielki zamęt i bieda, która czeka każdego Polaka, dopóki się nie obudzą. Jak się nie obudzą, to Polski nie będzie, po prostu nie będzie. Przyjdą obcy ludzie i narody i wszystko zniszczy ten dorobek tysiąca lat chrześcijaństwa, katolicyzmu, świętych wielkich męczenników polskich, bo to ludzie obcego ducha, ludzie perwersyjnego ducha. Jak dobrze powiedział pan Braun, to ludzie rodem z piekła. Ja nie należę do żadnej partii, do żadnego ugrupowania. Nawet w Kościele katolickim ja zajmuję pozycję podporządkowania się Jezusowi Chrystusowi pionowo i próbuję wykonywać wszystko, co jest w Piśmie Świętym napisane. Ja nie jestem zwolennikiem Apollosa, ni Pawła, ni Bergoglio, ni innych jakichś kardynałów i biskupów, którzy głupoty gadają. Ja jestem zwolennikiem Jezusa Chrystusa, który przyszedł powiedzieć wszystko, co powinien powiedzieć i wykonać wszystko. I dlatego ja mówię niezależnie ni od kogo. Ale pan Braun zajął prawdziwą pozycję, cześć jemu i chwała. On swoim wystąpieniem krótkim, ale takim dość konkretnym, wskazał na to do sumień, jeżeli te posłowie jeszcze mają sumienia, do sumień każdego człowieka w Polsce i na świecie. Każdy człowiek może włączyć na świecie i zobaczyć jego wystąpienia i na tle jego wystąpienia te wszystkie inne wystąpienia innych posłanek i posłańców to jest bardzo blady bełkot, nie wiadomo o czym. O człowieku, o jego wartościach. Nie ma wartości u człowieka bez Boga. Każdy człowiek jest kłamcą, mówi Pismo Święte. Każdy człowiek jest kłamcą, Pismo Święte mówi. A jeżeli te kłamcy jest jeszcze kłamcami od diabła, rodem od diabła, od piekła, to nie jest jeszcze większy kłamcy.
W Starym Testamencie, prowadząc naród żydowski po drogach zbawienia, Pan Bóg daje mu 10 przykazań Bożych. Te przykazania przeszły do chrześcijaństwa na całym świecie. Jeżeli kto chce osiągnąć życie wieczne, powinien wykonywać przykazania Boże. Nie zabijaj. Jedno z nich mówi konkretnie, jasno, nie zabijaj. Każda poczęta osoba, połączenia plemnika z tym materiałem kobiecym, nie wiem po polsku jak to się nazywa, po rosyjsku jajcekletka, ono jest już stworzenie człowieka. I człowiek jest od poczęcia aż do śmierci obrazem i podobieństwem Bożym. I kto zabija ten obraz i podobieństwo, jest bandytą, przestępcą, który na tej ziemi na pewno kary nie poniesie. Od takich samych jak sami, bo oni pewni siebie, że diabeł im pomoże jeszcze troszkę potrwać. Ale siekiera u korzeni i Pan Bóg ich rozliczy każdego w swoim czasie. Mogą Polacy się przekonać też te, którzy wybierali to, co wybrali, do czego to prowadzi. Co sami wybrali, to mają. Naród zasługuje takich przywódców, jaki sam jest. I te biedni tutaj w Polsce jeszcze, którzy mają katolickiego ducha, to naprawdę będą męczennicy. A te zobaczą, kogo wybrali i na co oni głosują. Nawet w partii podzielili się jedni posłowie i drudzy, i te, którzy stali za jakimiś układami i otrzymywali za to wielkie pieniądze, oni głosowali właśnie za zabicie. Umywali ręki jak Piłat nad Jezusem Chrystusem, jak Herod, który niszczył młodzieńców, bał się konkurencji na swój tron. Jak wiemy, Chrystus nie przyszedł dlatego, żeby królować na ziemi. A Chrystus przyszedł dlatego, żeby wskazać ludziom drogę do Królestwa Niebieskiego. I Herod zniszczył masy, masy dzieci, które wyliczyli jemu jego doradcy, że na pewno od 0 do 2 lat trzeba zniszczyć dzieci, żeby na pewno był zniszczony i ten Chrystus, nowonarodzony król. Pamiętamy bandyty, przestępcy faraona, który wydał rozkaz, ażeby zabijać dzieci, które urodzą się u Żydów jako mężczyźni, zostawić kobiety, dziewczęta, kobiety, kobiecą płeć, a zabijać mężczyzny, żeby nie było przedłużenia rodu. I wiemy, że jednak Pan Bóg błogosławił tym, którzy rodzili i wydawali życie. Pamiętamy nawet Egipcjanka wyciągnęła z wody, była niepłodna, wyciągnęła z wody Mojżesza i Mojżesz wyprowadził naród izraelski z niewoli egipskiej. Ja myślę, że w Polsce też powstanie kiedyś w swoim czasie swój Mojżesz, który też wyprowadzi ten znękany naród przez tych wszystkich obcokrajowców, którzy Polską rządzą i nie rządzą raczej, a nie rządzą prawdziwie. Też wyprowadzi Polskę z tego wszystkiego nieszczęścia, które na dzisiejszym tle światowej areny zniszczenia, upodlenia człowieka jest jeszcze oazą w pustyni dobra, które w tych resztkach katolicyzmu tutaj jeszcze widoczna jest. To prawda, że posłowie i posłanki podstawiają prezydenta Dudy do tego, żeby się wykazał. Jak pamiętamy, kiedy go pierwszy raz wybrali na prezydenta, to on mówił, ja mocny. Komunii Świętej tam podniósł z podłogi jeszcze tam. Taki pokazał się pobożny i wszystko było niby bardzo dobre. Jakiego mamy prezydenta? Chlubny był naród. Nawet ja tam miałem jakoś takie wzruszenie takie, że to na koniec może coś będzie dobrego. I teraz będzie wielki sprawdzian, czy on jest po stronie dobra, czy po stronie zła. Powiedzmy, przytoczę, nie pamiętam dosłownie konkretnie ten fakt, czy ten, wydaje się mnie, że to belgijski, czy prezydent, czy król był.
Król, król.
Król. Parlament też przyjął ustawę o aborcji, a król tego nie podpisał. I wtedy jego zdegradowali według tych przepisów, które byli w tym państwie. On świadomie wiedział, że to czeka jego degradacja, czeka jego odrzucenie w tym społeczeństwie już dawno nie katolickim, nie chrześcijańskim, a diabelskim. I takich diabelskich społeczeństw dzisiaj w Europie i na świecie jest masa.
I ten król nie podpisał i tam odszedł i za jakiś krótki czas zmarł. Jemu trzeba było dać już dawno proces o świętości jego, bo na oczach całego świata pokazał, że on stoi po stronie Boga. Nie zabijaj. Wykonał precyzyjnie przykazanie Boże. Natomiast posłowie, posłanki w Polsce, którzy podpisali to wszystko, kiedyś w czasach pierwszych chrześcijan taki ludzie nieśli publiczną pokutę. I wszyscy widzieli, że oni zgrzeszyli przeciwko społeczeństwu i Bogu. A dzisiaj ten nie będą nieść odpowiedzialności, bo u nich jest wielki dach, mają wielki nad sobą, który ich przykrywa. Ale ten dach jest diabelski, światowy. Światem rządzi diabeł, a nie na tym świecie. On uzurpował sobie władzę i daje tym biedakom władzę i pieniądze, a oni chętnie tego wszystkiego gotowi mamy rodne sprzedać, a żeby tylko utrzymać się stołku chlebnego, korytka się utrzymać. Szacunek dla pana Brauna, który merytorycznie, spokojnie i ze świadomością i z rozeznaniem sprawy wprowadził ich sumienia w zamęt. Oni podśmieszkiwali się nad nim, chichotali, ale będzie chichotał ten, który będzie chichotał ostatni, a nie oni, którzy dzisiaj to robią. Tak samo może trzeba modlić się za prezydenta, a żeby on nie podpadł pod gniew Boży i jeżeli to będzie przyjęto przez niego, to okaże się jego sprawdzian, czy on jest katolik, czy on kolejny jakiś podstawiony zdrajca, który podpisze tak lewą ręką wszystko, co jemu będzie korzystne dla jego istnienia tu na ziemi. I podpisze sobie wyrok, jeżeli pójdzie za tym wszystkim, podpisze sobie wyrok potępienia wiecznego. Tyle, panie Stanisławie, mogę powiedzieć na ten temat, a może coś tutaj upuściłem, to proszę jeszcze coś się dopytać.
Nic, wydaje mi się, że niczego ksiądz arcybiskup nie pominął. Wszystko powiedział, co trzeba, także dziękuję bardzo i szczęść Boże.
Bogu niech będą dzięki.